Dzień dobry kochani, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Jeśli jesteście tutaj po raz pierwszy, to witajcie, a jeśli jesteście tutaj po raz kolejny, to e, dziękuję, że jesteście, dziękuję, że wracacie. Kochani, zapraszam Was na walentynkowy filmik, e, w którym sprawdzimy, co ciekawego słychać u rybek e, w miłości przez najbliższe trzy miesiące. E, kochani, e, oczywiście zanim zacznę, to pamiętajcie, że to jest tylko i wyłącznie wróżba ogólna, więc nie z każdym będzie rezonować. Pamiętajcie również o tym, że, że to jest tylko i wyłącznie wróżba. Karty nam dają piękną wskazówkę, ale to jest tylko i wyłącznie wskazówka, a my sami podejmujemy decyzję o tym, co robić i jak postępować. Dobrze, kochani, zaczniemy od singli, czyli rybki single. Aż lecą karty. Bardzo chcę z Wami rozmawiać. Rybki single. Co tam dobrego u Was, kochani? Już patrzymy. O, jakaś tęskno. O, ale słuchajcie, piękne karty. O, super. Słuchajcie, piękne karty. Naprawdę. Yy, I patrzymy już na kartę od bogiń dla rybek. I jedziemy. Słuchajcie, piękne karty. Słuchajcie, kochane rybki single, szybki, bardzo szybki przekaz, bo widzę, że jeśli było niedawno rozstanie, jeśli były niedawno jakieś zmiany, to nadal je przeżywacie, nadal możecie za kimś tęsknić, nadal tutaj mogą iść łzy i po prostu płakać. Słuchajcie, kochane rybki, pozwólcie sobie na ten płacz, pozwólcie sobie na te zmiany, pozwólcie sobie na akceptację tego, że, że coś się zakończyło i czas po prostu, czas po prostu zmienić coś, czas pójść do przodu. Kochane rybki, ogólna energia, ktoś Was obserwuje albo Wy obserwujecie kogoś. Czy na Facebooku, czy na jakimś Instagramie, ktoś Was bardzo mocno obserwuje. Uważajcie ewentualnie na plotki, bo pokazują się, słuchajcie, dwie osoby, więc jeśli są jakieś flirty czy, czy romanse niezobowiązujące, to może być tak, że jedna z tych osób coś tam opowiada, coś, coś tam plotkuje, więc tutaj uwaga na to. Ale kochani, zmiany do Was idą. Ja myślę, że mniej więcej za trzy miesiące będziecie już gotowi na to, czy gotowe na to, żeby poznać kogoś wartościowego i ta osoba się pojawi w Waszym życiu. Bo w tym momencie przechodzicie, kochane rybki, przez bardzo dużą transformację, przez bardzo dużą zmianę na Waszych poglądów, zmianę Waszego życia. Tak jak mówię, tutaj mogły być niedawno rozstania, mogły być niedawno jakieś bardzo duże zmiany w Waszym życiu i ta transformacja, ten proces nadal trwa. Dlatego może nie być łatwo, yy, łatwo Wam w tym momencie, ale tak jak mówię, mniej więcej za dwa, no ja bym powiedziała, że trzy miesiące bardziej, yy, pojawia się nowa osoba, pojawia się bardzo fajna osoba i to jest osoba, słuchajcie, już na dłuższy, na dłuższą metę, już na, już, że tak powiem, do związku, yy, w którym możemy stworzyć rodzinę. To, co się pokazuje jako, jako porada, słuchajcie swojej intuicji, słuchajcie swojego serca, słuchajcie tego, co wam, co wam podpowiada intuicja. Um, I wiecie co, nie mówcie wszystkim, wycofajcie się troszeczkę w tym czasie e, do takiego swojego własnego świata, bo kapłanka dużo wie, ale kapłanka nie dużo mówi. E, więc to jest czas na to, żeby się rozwinąć troszeczkę, e, nie chcę mówić ezoterycznie, e, ale mentalnie, emocjonalnie, wgłębić się po prostu w samego siebie, zająć się sobą i przejść przez tą metamorfozę, przejść przez tą transformację. No i oczywiście uważać na te ploty, które się pokazują dookoła. I czas na tą piękną osobę przyjdzie. Kochane rybki, jeśli chodzi o kartę, kartę od, od bogiń, to macie kartę, kartę czyszczenia swojego, swojego ciała, czyszczenia swojej duszy, oczyszczania, więc to jest po prostu czas na to, żeby oczyścić tą energię, żeby, tak jak powiedziałam, przejść przez tą, przez tą metamorfozę i z czystym sercem, z czystą duszą spotkać nową, piękną osobę. Kochane rybki, wszystkiego dobrego na nowej drodze życia, chciałam powiedzieć wręcz, bo to tak wygląda. No a teraz rybki, które są w parach. Zobaczymy, co dobrego u Was, kochane rybki, na najbliższe trzy miesiące mniej więcej. Co dobrego u rybek, które są w parach. Już patrzymy, co dobrego u Was. No kochani, kochani, coś tutaj, coś tutaj ciężkiego na siebie bierzecie. Za dużo obowiązków przy dzieciach, kochani. Może tak być. Kobiety, kobietki, kochane, nie dajcie się tutaj um, zmęczyć. Dokładnie. Słuchajcie, kochane kobiety. Ja mówię do kobiet, bo zazwyczaj to my, kobiety, wykonujemy więcej obowiązków i tym mężczyznom nie dajemy się, nie dajemy się wykazać. E, kobiety kochane, możecie się czuć bardzo zmęczone i nie chcecie o tym mówić. E, za dużo obowiązków na siebie bierzecie. E, być może wiecie co, czujecie się tak, jakby ten wasz dom, ten wasz związek był tylko i wyłącznie na was. E, jeśli macie dziecko, to, to tak jak mówię, może za dużo obowiązków, wszystkiego naraz po prostu. Więc kochane kobiety, dajcie tym mężczyznom się wy- wykazać, niech oni też coś ciekawego zrobią w domu.
Bo, bo po prostu nie może być tak, że, że ci mężczyźni nic nie robią, siedzą, a my po prostu robimy wszystko. Wy się możecie czuć troszeczkę oszukane, bo być może ten mężczyzna coś tutaj obiecywał w związku, a tak naprawdę tego nie wykonuje. Ale słuchajcie, to co się również pokazuje, wiecie co, mogą wyjść jakieś tajemnice w waszym związku, mogą, może coś wyjść na jaw niedługo i wiecie co, będzie wam tak naprawdę trochę ciężko. To będzie taka sytuacja, kiedy te, te, te tajemnice, sekrety będą wychodzić po, powolutku. Ale to jest dlatego, że wy zaczynacie drążyć, wy zaczynacie pytać. Zaczynacie być może, wiecie co, mówić osobom, słuchać też rad waszych, waszych koleżanek czy kolegów. Tutaj uwaga, uwaga na te rady, dlatego że ci ludzie, wiecie co, oni może nie tyle chcą, może nie chcą dla was źle, ale nie chodzą w waszych butach, więc nie do końca będą znali waszą sytuację. I taka jest prawda. Możecie, możecie im mówić dużo, ale, ale jednak nie wszystko. Więc kochani, uwaga tutaj z poradami od przyjaciół, bo to może doprowadzić do tego, że, że wy się zamkniecie w sobie, że tego waszego partnera zaczniecie troszeczkę podejrzewać o coś, więc uwaga tutaj, kochani, na to. I wiecie co, tak jak porada jest od was, nie mówcie wszystkim o tym, co się dzieje w waszym związku. Nie mówcie wszystkim o tym. Rozmawiajcie ze swoim partnerem, rozmawiajcie ze swoim, ze swoją partnerką o tym również, że jest ciężko, o tym, o tych wszystkich sekretach, ale nie rozmawiajcie, słuchajcie, z ludźmi dookoła na ten temat. Tutaj jeśli chodzi o kartę od czarownic, od bogiń, to się pokazuje karta równości. Czyli piękna karta, która mówi dokładnie o tym, oddaj tych trochę obowiązków swojemu mężowi czy swojej żonie, bo, bo prawda jest taka, że czasami mężowie też wykonują bardzo dużo, a żony siedzą i nic nie robią. Rzadziej się to zdarza niż odwrotnie, ale się zdarza. Więc kochani, ważne jest to, żebyśmy pamiętali o tej równości w związku, ważne jest to, żebyśmy pamiętali o tym, że jak jest ciężko nam dosłownie, to ten ciężar możemy troszeczkę oddać partnerowi czy partnerce. Zwłaszcza, słuchajcie, tu się pokazuje, bardzo się pokazuje to dziecko. Um, czyli, czyli jeśli jest dziecko, to, to ten tata czy ta mama niech się troszeczkę też bardziej zajmie. Um, ale słuchajcie, kochane rybki, oprócz tego jest, macie bardzo dużą szansę na to, żeby sobie pięknie wyczyścić energię do, dookoła siebie, wyczyścić energię w związku um, i być w stanie razem pójść do przodu. Więc kochane rybki, ja Wam życzę wszystkiego najlepszego. Um, niech się dzieje w waszym, w waszym związku, niech to się wszystko pięknie czyści. Um, no i kochani, do zobaczenia w kolejnych filmikach.